Z cementownią w pobliżu Chełma Lubelskiego sąsiaduje dzika przyroda. Torfowiska węglanowe porasta zwarty szuwar dość rzadkiej w Polsce kłoci wiechowatej. Oto ciemiężyca zielona. Rośnie kępami na podmokłych łąkach. Jak wiele ginących roślin objęta jest ochroną prawną. Jeden z licznie występujących na torfowisku storczyków, kruszczyk błotny. Głowienka wielkokwiatowa, roślina stepowa, często rośnie na wyniesieniach kredowych pośród bagien. Osobliwością chełmskich torfowisk jest jednoczesne występowanie na nich roślin bagiennych i stepowych, na przykład omanów. Ta oryginalna roślinność nie jest jednak głównym bohaterem naszego filmu. Jest nim on, Circus pygargus, błotniak popielaty, rzadki w Polsce chroniony ptak, którym od niedawna interesują się także ornitolodzy. Charakteryzują go cechy właściwe innym drapieżnikom: chwytne, ostre szpony, silny dziób przystosowany do rozrywania pokarmu, doskonały wzrok i słuch umożliwiające błyskawiczną lokalizację ofiary. Samicę łatwo odróżnić w locie po białej plamie u nasady ogona, samca zaś po czarnej prędze na skrzydle. Innymi cechami wyróżnia się błotniak zbożowy, krewniak popielatego. Najbardziej znany w Polsce jest błotniak stawowy. Torfowiska węglanowe są dla ornitologów wspaniałym poligonem do badań nad ptakami drapieżnymi. Nasz błotniak jest tutaj gatunkiem modelowym z uwagi na względnie łatwą dostępność do gniazd i możliwość bezpośredniego obserwowania ptaków. Badaniom sprzyja również gromadne gniazdowanie kilkudziesięciu par na obszarze zaledwie kilku kilometrów kwadratowych. Oto jedno z 36 znalezionych już gniazd. Zaledwie 30 metrów obok znajduje się następne.
Przeciętny lęg błotniaka zawiera 4 jaja. Często bywa ich 3 lub 5. Zależy to od ilości pokarmu w środowisku w okresie składania jaj, a co za tym idzie od kondycji samicy i samca. Od wielkości jaj u każdej pary zależy żywotność jej potomstwa. Sprawdzanie stopnia zalężenia umożliwia poznanie dnia wykluwania się pisklęcia. Im wyżej stożek jaja unosi się nad powierzchnię wody, tym bliżej do wykluwania. Jedno z 4 jaj zawierało za mało żółtka, zatem zarodek zamarł już we wczesnym stadium rozwoju. Młode wykluły się w odstępach kilkudniowych, tak jak składane były jaja. Są one gniazdownikami niewłaściwymi, ponieważ przyszły na świat już okryte puchem i z otwartymi oczyma. Samica zostawia je teraz coraz częściej, udając się na poszukiwanie pokarmu. Kolejne 37. znalezione gniazdo. Dlaczego jednak tylko 2 młode? Bardzo prawdopodobne, że przyczyną była znowu mała ilość pokarmu samicy w okresie składania jaj. Badanie tempa wzrostu piskląt pozwala określić zasobność pokarmową środowiska. W tym roku utrzymuje się ona na średnim poziomie.
W pierwszych 2 tygodniach karmienia piskląt pokarm dostarcza samicy prawie wyłącznie samiec. Od jego sprawności w dużym stopniu zależy teraz kondycja i przeżywalność młodych. Tym razem polowanie było udane. Zaniepokojona samica wróci do gniazda dopiero wtedy, gdy uzna, że intruz odszedł. Nieistotna jest przy tym liczba osób. Ważne, aby niebezpieczeństwo oddaliło się. Wróci czy nie? Pewności nie ma nigdy. Póki co warto na razie utrwalić na błonie fotograficznej same pisklęta. Czemu samica nie wraca? Może sploszyło ją ukrycie? Uwaga, coś się dzieje. Jest! A więc jednak przyszła. Cóż to? Zapewne w ten sposób chce odciągnąć młode w cień.
Obserwowanie gniazd błotniaków z bliska przynosi dużo cennego materiału. Pozwala stwierdzić częstotliwość karmienia i sposób rozdzielania pokarmu pomiędzy pisklęta. Umożliwia również rozpoznawanie gatunków zwierząt stanowiących pokarm. Fotografia jest bezcennym dokumentem tych obserwacji. Cóż to za dziwaczne stwory niczym prehistoryczne gady? To pisklęta bąka. Żyją w trzcinowisku, w bliskim sąsiedztwie błotniaków. Są bardzo ostrożne i płochliwe. Gniazdo potrzosa znajduje się zaledwie 7 metrów od gniazda błotniaków. W kłociowisku żyją także błotniaki stawowe. Ich młode są największe spośród wszystkich błotniaków i najbardziej drapieżne. Na skraju torfowiska założyły gniazdo bażanty. Za kilka dni pękną już skorupy. Skowronek gniazduje tuż obok, na suchej łące. Młode bociany ciągle jeszcze są nielotne, ale za kilka dni z pewnością będą żerować na torfowiskach.
Z rzadka zadrzewione wyniesienia śródbagienne zamieszkuje makolągwa oraz jej krewniak dzwoniec. Oto jeszcze jeden sąsiad błotniaków, sokół kobuz, także drapieżnik. Pisklęta karmi zdobyczą schwytaną wyłącznie w powietrzu. Najczęściej poluje na drobne ptaki i owady. Pod gniazdem kobuzów małe dzierzby gąsiorki. Pisklęta te, a także młode dzwońce, makolągwy, skowronki i potrzosy są potencjalnymi ofiarami bohatera naszego filmu. Głównym jednak pokarmem błotniaków popielatych są norniki polne, gryzonie niesłychanie płodne, rzucające do 10 miotów rocznie. Rzadziej ofiarą padnie mysz polna. Wyjątkowo zdarza mu się upolować nawet ryjówkę. Ptaki drapieżne usuwają niestrawione części pożywienia z przewodu pokarmowego w postaci tzw. wypluwek, w których znajdują się liczne kości gryzoni, szkodników pól uprawnych. Kiedy ilość norników upolowanych przez dorosłe błotniaki jest niewystarczająca, najmłodsze pisklęta, osłabione z głodu, giną nieraz w potyczkach o pokarm. Ta okrutna dla nas scena w naturze jest czymś naturalnym. Zjawisko kanibalizmu jest przystosowaniem do aktualnych zasobów pokarmowych. Zabezpiecza ptaki przed wyginięciem całego lęgu. Kanibalizm występuje w podobnej postaci i u innych ptaków, na przykład u bocianów, jastrzębi, krogulców i puchaczy.
Aby żyć, starsze piskle zjadło swego brata. Dzięki temu przetrwało najsilniejsze. Młode błotniaki już wyrosły. Za 2-3 dni będą z pewnością latać. Niebawem odlecą na zimowisko daleko do środkowej Afryki. Obrączkowanie jest ostatnim etapem badań terenowych. Pozwala poznać trasy wędrówek, miejsca zimowania, długość życia i wiele innych zagadnień. Być może wiadomość o znalezieniu zaobrączkowanego ptaka gdzieś daleko od chełmskich torfowisk powróci do badaczy poprzez centralę obrączkowania ptaków. Na więcej pytań otrzymamy wówczas odpowiedź.